Hej, hej, witam Was wszystkich serdecznie ponownie na macie. Dzisiaj przygotowałam dla Was Vinyasa Flow dla średnio zaawansowanych, ale oczywiście zapraszam Was wszystkich na matę po to, aby poruszać swoje ciało, poczuć się lepiej, pooddychać, porozciągać się i po prostu poprawić swoje samopoczucie. Jeżeli jesteś gotowy, stań na początku swojej maty, wyprostuj plecy, złącz dłonie razem, zamknij na chwilę oczy i weź kilka głębokich oddechów. Wsłuchaj się przez chwilę w swoje ciało, w jego potrzeby. Na kolejnym wdechu wyprostuj ręce, zabierz je do góry. Wydech, skłon od pasa w dół do nóg. Kolejny wdech, wyprostuj plecy, unieś klatkę piersiową i wydech, duży krok w tył do pozycji deski i chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze, ramiona w dół i na wydechu unieś biodra w górę do pozycji psa z głową w dół. Rozstaw szeroko palce u dłoni, zrelaksuj głowę. Postaraj się trzymać ramiona zrelaksowane, nogi proste. Wciągnij mocno brzuch. Na kolejnym wdechu możesz zrobić duży krok w kierunku swoich dłoni i wydech, skłon do nóg. Wdech, wyprostuj się, podnieś ręce do góry, złącz dłonie razem. I wydech do pozycji stojącej. Zrobimy powitanie słońca teraz B. Ugnij kolana, wdech, ręce w górę do pozycji krzesła. Wydech, skłon do prostych nóg. Wdech, głowa do góry. Wydech, duży krok do pozycji deski i chaturanga. Trzymaj łokcie blisko ciała. Wdech do pozycji psa z głową w górze. Wydech do pozycji psa z głową w dół. Na kolejnym wdechu przenieś teraz prawą stopę między dłonie, przekręcając lewe palce u stopy nieco do boku. Ręce w górę. Wydech, powrót do pozycji deski chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze. Wydech do pozycji psa z głową w dół. Zamiana strony, tym razem lewa stopa do przodu, prawa noga zostaje w tyle, pozycja wojownika jeden. Wydech, powrót do pozycji deski i chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze i wydech do pozycji psa z głową w dół. Wytrzymaj ponownie kilka oddechów.
Zwolnij swój oddech. Bądź jeszcze bardziej świadomy swojego ciała i swojego oddechu. Trzymaj proste plecy. Na kolejnym wdechu możesz skoczyć, jeśli chcesz, do przodu i wydech skłon do nóg. Wdech, ugnij kolana, unieś ręce wysoko do pozycji krzesła. Osadź nisko biodra. Jeżeli chcesz, możesz teraz otworzyć dłonie, spojrzeć w górę. Obniż jeszcze biodra. Przynieś teraz dłonie przed klatką piersiową i bardzo powoli przenieś teraz prawą nogę do tyłu, duży wykrok do tyłu. Lewe kolano jest ugięte, udo równolegle do maty. Otwórz ręce do góry, nisko biodra. Następnie otwórz ręce do boków do pozycji wojownika dwa. Ugnij lewe kolano, biodra nisko, ściągnij łopatki, proste plecy, brzuch jest wciągnięty. Następnie przenieś swoją lewą dłoń na matę, blisko lewej stopy, a prawą rękę zabierz do góry, tak wysoko jak tylko możesz. Spójrz w górę, tak aby mniej więcej stworzyć prostą linię z prawą ręką i nogą. Opuść rękę w dół, następnie przenieś ciężar ciała na prawą nogę, uginając prawe kolano, dłonie przed klatką piersiową, palce u lewej stopy podniesione do góry, rozciągamy nogę. Pamiętaj o oddechu. Ponownie przenieś ciężar ciała na lewą stopę, uginając lewe kolano. Ustaw teraz łokieć na kolanie, ponownie prawa ręka do góry. Możesz zostać dłużej w tej pozycji, a jeżeli szukasz czegoś bardziej zaawansowanego, to teraz opuść górną rękę, przenieś za plecy i postaraj się złączyć dłonie za nogą, za plecami. Odwróć nieco klatkę piersiową do góry, wciągnij brzuch. Jeżeli chcesz, możesz przybliżyć teraz prawą stopę do lewej i postarać się podnieść lewą stopę do góry. Możesz trzymać tu kolano ugięte, bądź postarać się wyprostować lewą nogę. Tak mocno, jak tylko potrafisz.
Powoli ugnij kolano, opuść na podłogę i wróć do poprzedniej pozycji z dłońmi złączonymi za plecami. Jeszcze raz skręć się i na wydechu ustaw dłonie na podłodze do pozycji deski i chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze, wydech do pozycji psa z głową w dół. Weź tutaj kilka głębokich oddechów. I na kolejnym wdechu możesz zrobić krok lub skoczyć w kierunku swoich dłoni. Wydech, skłon do nóg. Na kolejnym wdechu ponownie ugnij kolana do pozycji krzesła. Obniż biodra, kolana razem, stopy razem. Otwórz teraz dłonie, spójrz w górę. Wciągnij brzuch. Zrelaksuj ramiona. Rozluźnij szczękę i następnie przenieś dłonie przed klatką piersiową. Zrobimy to samo na drugą stronę. Duży krok teraz lewą nogą do tyłu, ugięte jest prawe kolano. Zabierz ręce wysoko do góry. Obniż biodra, a następnie przenieś ręce do boków do pozycji wojownika dwa. Kolano jest ugięte, łopatki ściągnięte. Plecy są proste, brzuch wciągnięty, wydłuż oddech. Następnie przenieś prawą dłoń na podłogę, lewa ręka do góry. Piękna linia z ręką i tylną nogą. Obniż teraz lewą dłoń, przenieś ciężar ciała na lewą nogę, uginając lewe kolano. Dłonie razem przed splotem słonecznym. Palce podniesione do góry u prawej stopy. Rozciągnij tył nogi. Ponownie powoli przenieś ciężar ciała na prawą nogę, ustawiając łokieć na kolanie, lewa ręka ponownie do góry. Wyciągnij się tak mocno, jak tylko potrafisz. Następnie zabierz lewą rękę za plecy i złącz dłonie za plecami, jeżeli możesz. Skręć się w kierunku ramienia. Jeżeli chcesz, możesz przybliżyć teraz lewą stopę do prawej i zacząć podnosić prawą nogę do góry. Możesz zostawić kolano ugięte bądź wyprostować całkowicie nogę.
Pamiętaj robić wedle swoich możliwości. Opuść powoli prawą nogę na matę, wróć do poprzedniej pozycji i postaraj się jeszcze bardziej skręcić. Rozluźnij pozycję na wydechu i przenieś się do pozycji deski i chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze, wydech do pozycji psa z głową w dół. Kilka głębokich oddechów, wyciągnij plecy, zrelaksuj głowę. A następnie przybliż teraz dłonie w kierunku swoich stóp i zrób skłon do nóg, chwytając się za łokcie, relaksując głowę i plecy. Jeżeli chcesz, możesz poruszać biodrami, głową. Wydłuż plecy, wciągnij brzuch i przez chwilę odpocznij. Jeśli chcesz, możesz teraz chwycić duże palce u stóp i zrobić skłon do nóg. Przenieś ciężar ciała nieco do przodu i potem skłon. Możesz zostać w tej pozycji nieco dłużej albo wyprostować teraz plecy i przenieś swoje dłonie pod stopy. Wdech, unieś klatkę piersiową, wydech, ponowny skłon do nóg. Nieco trudniejsza pozycja. Możesz trzymać kolana również ugięte. Wdech, unieś klatkę piersiową i na wydechu przenieś się ponownie do pozycji psa z głową w dół. Na kolejnym wdechu przenieś się teraz w kierunku swoich dłoni skokiem lub krokiem. Wydech, skłon do nóg. Wdech do pozycji stojącej, zabierz ręce w górę i wydech, dłonie przed klatką piersiową. Zrób teraz duży rozkrok. Stopy są równolegle do siebie. Wdech, zabierz ręce do góry. Wydech, skłon do nóg. Chwyć się za duże palce u stóp. Unieś klatkę piersiową do góry i na wydechu zrób skłon. Przenieś ciężar ciała nieco do przodu, unieś biodra i wtedy skłon do nóg. Łokcie są na zewnątrz. Plecy są wyprostowane, brzuch jest wciągnięty, nogi proste. Przenieś teraz klatkę piersiową do góry, dłonie na biodra i przenieś się do pozycji stojącej.
Zostaw teraz w tej pozycji swoje dłonie na biodrach i ponownie zrób skłon do nóg, trzymając ręce na biodrach, łokcie są ściągnięte do siebie, łopatki do siebie. Ponownie plecy są proste, brzuch wciągnięty, ciężar ciała do przodu. Na kolejnym wdechu powoli wróć do pozycji stojącej. Wydech, rozluźnij ręce. Kolejny wdech, ręce w górę. Wydech, spleć teraz dłonie za plecami. Wdech, unieś klatkę piersiową do góry. Wydech, skłon do nóg, zabierając tym razem ręce ze sobą tak daleko, jak tylko potrafisz je przenieść. Trzymaj dłonie razem. Przenieś ciężar ciała nieco do przodu i zrób głębszy skłon. Na kolejnym wdechu powoli unieś klatkę piersiową do góry, przenieś dłonie na biodra. Jeszcze jeden wdech, ręce w górę i wydech, skłon znowu do maty, tym razem ustaw dłonie na macie. Unieś klatkę piersiową i na wydechu skłon do nóg. Łokcie również są na zewnątrz, biodra wysoko w górze, nogi są proste. Jeszcze jeden oddech. Przenieś teraz swoje dłonie na biodra, unieś klatkę piersiową do góry i powróć teraz na przód swojej maty. Wdech, ręce w górę, wydech, skłon do nóg. Wdech, unieś klatkę piersiową do góry. Wydech, jeżeli chcesz, możesz skoczyć do pozycji deski chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze i wydech do pozycji psa z głową w dół. Na kolejnym wdechu unieś pięty do góry. Falą przenieś się do pozycji deski, gdzie ramiona są w linii z nadgarstkami i przynieś prawe kolano do czoła. Zaokrąglij nieco plecy, wciągnij brzuch i powróć do pozycji psa z głową w dół. Druga strona. Pięty do góry, wdech. Falą przenieś się do pozycji deski. Ugnij lewe kolano, przenieś do czoła, zaokrąglij plecy. I na wydechu powoli przenieś się do pozycji psa z głową w dół. Na kolejnym wdechu przenieś ciężar ciała ponownie do deski. Ugnij prawe kolano, przenieś do klatki piersiowej, a następnie ułóż kolano między dłonie. Lewa noga jest wyprostowana mniej więcej na środku Twojej maty. Unieś teraz klatkę piersiową do góry. Pozycja gołębia.
Pozycja, która pięknie otwiera biodra. Możesz oczywiście zostać w tej pozycji i nie robić już niczego więcej. Jeśli chcesz spróbować czegoś bardziej zaawansowanego, ugnij teraz lewe kolano i postaraj się teraz chwycić lewą stopę lewą ręką, ułożyć tą stopę w wewnętrznej części łokcia i złapać dłonie razem. Pamiętaj, że nie musi to być idealnie. Warto próbować. Warto słuchać swojego ciała w każdym momencie. Zrelaksuj pozycję, ściągnij teraz palce u lewej stopy, przenieś się do pozycji deski i chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze, wydech pozycja psa z głową w dół. Kolejny wdech, przenieś ciężar ciała do pozycji deski, ugnij lewe kolano, podnieś do klatki piersiowej i ustaw kolano między dłonie. Pozycja gołębia, druga strona, prawa noga jest tym razem prosta. Postaraj się obniżyć swoje biodra tak nisko, jak tylko potrafisz. Możesz zawsze podłożyć sobie poduszkę, tak aby biodra były mniej więcej w jednej linii. Możesz zostać w tej pozycji nieco dłużej, bądź ugiąć teraz prawe kolano i ponownie złapać dłonie razem. Ustaw swoją stopę w wewnętrznej części łokcia. Złącz dłonie, weź kilka oddechów. Możesz zauważyć, że jedna strona zawsze Twojego ciała jest bardziej rozciągnięta niż druga. Zrelaksuj pozycję, powoli wróć do pozycji deski i chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze, wydech do pozycji psa z głową w dół. Weź tutaj jeden głęboki oddech. I na kolejnym wdechu zrób skok i przenieś się do pozycji siedzącej. Wyprostuj nogi przed sobą. Chwyć za duże palce u stóp. Unieś klatkę piersiową, wdech i wydech, skłon do nóg. Jeśli nie możesz chwycić się za duże palce, dotknij nóg w, jakiejkolwiek, w jakimkolwiek miejscu jest Ci wygodnie. Unieś teraz klatkę piersiową do góry, trzymaj cały czas za duże palce, tylko ugnij prawe kolano, uginając prawy łokieć, natomiast lewa ręka jest cały czas wyprostowana.
Puść teraz trzymanie lewej stopy. Jeżeli chcesz, możesz osadzić swoją prawą nogę wysoko, tak wysoko na prawym ramieniu, jak tylko możesz. Ściągnij palce u stóp, postaraj się podnieść razem do góry. Złącz kostki razem, przenieś nogi na prawą stronę, z powrotem, wyprostuj i opuść. Takie ćwiczenie po prostu do wypróbowania. Pół vinyasa do pozycji deski i chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze, wydech do pozycji psa z głową w dół. Ponownie na kolejnym wdechu skok lub przenieś się do pozycji siedzącej. Ponownie wyprostuj obie nogi. Możesz ponownie chwycić za duże palce u stóp lub złapać się teraz za zewnętrzną część stóp i zrobić skłon do nóg. Zrobimy to samo na drugą stronę. Chwyć teraz za palce, jeżeli jeszcze nie trzymasz, i tym razem ugnij lewe kolano, lewy łokieć. Trzymaj lewe kolano blisko ramienia, prawa ręka jest wyprostowana. Jeżeli chcesz, zabierz teraz lewą nogę tak wysoko na lewe ramię, jak tylko możesz to zrobić. Ściągnij palce u stóp, podnieś do góry. Złącz kostki, przenieś nogi na lewo, wyprostuj nogi ponownie i usiądź. Ponownie pół vinyasa, ugnij kolana, skok do tyłu do pozycji deski i chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze, wydech do pozycji psa z głową w dół. Odpocznij przez chwilę w tej pozycji. I na kolejnym wdechu przenieś się ponownie do pozycji siedzącej. Przenieś teraz ręce do przodu i bardzo powoli roluj plecy do pozycji leżącej. Daj sobie czas. Ugnij kolana, przenieś teraz stopy bliżej bioder, bliżej pośladków i zrobimy pozycję półmostka. Powoli podnieś teraz biodra wysoko do góry. Złącz dłonie razem za plecami na podłodze. Unieś biodra jeszcze wyżej. Ściągaj kolana do siebie. Wyobraź sobie, że masz na przykład książkę między teraz kolanami, próbujesz ją mocno ścisnąć. Weź kilka głębokich oddechów.
Rozluźnij ręce i powoli opuść biodra na matę. Przybliż teraz kolana do klatki piersiowej i następnie wyprostuj obie nogi, podnieś je do góry, do pozycji świecy. Unieś biodra, nogi do góry. Trzymaj swoje plecy rękoma, daj im wsparcie. Ściągnij łokcie do siebie. Ściągnij palce u stóp. Broda do klatki piersiowej. Jeżeli chcesz, możesz zostać dłużej w tej pozycji lub przenieść swoje nogi za głowę. Jeżeli twoje stopy dotykają podłoża, możesz ściągnąć teraz swoje dłonie, położyć je na podłogę. Jeżeli chcesz, możesz również ugiąć kolana i przenieść je w kierunku swoich uszu. Aby wrócić z tej pozycji, ponownie wyprostuj swoje nogi i bardzo powoli zacznij rolować swoje plecy, ugnij kolana i weź tutaj głęboki oddech. Następnie opuść lewą nogę na podłogę, trzymaj prawe kolano blisko klatki piersiowej i zrobimy skręt kręgosłupa. Noga do lewej strony. Postaraj się trzymać ramiona i łopatki cały czas na podłodze. Pamiętaj wydłużyć oddech. Pamiętaj bądź uprzejmy dla swojego ciała. Ponownie dwa kolana do klatki piersiowej. Tym razem wypuść prawą nogę na podłogę i skręć się teraz w prawą stronę. Powoli wróć ze skrętu i wyprostuj obie nogi na podłodze, przygotując się, przygotowując się do relaksacji. Zamknij oczy, otwórz dłonie do góry i pozostań w tej pozycji tak długo, jak tylko potrzebujesz, jak długo masz na to czas. Relaksując całe ciało, przenieś swoją uwagę na swój oddech.
Stuck in the middle, but it's okay. I don't have the pieces of Oh, buried in the flashbacks, all these wicked nightmares has gone cold. Now we go way, way back, as far as way back goes. Still standing by your side. You know I'll be right here when all the monsters come. Oh, I've got you. You grew old in suburbia.
Kiedy będziesz gotowy wyjść z relaksacji, poruszaj palcami u rąk i u stóp, kostkami, nadgarstkami. Przeciągnij całe ciało, a następnie powoli ugnij kolana i przenieś je do klatki piersiowej. Zanim wstaniesz, przekręć się na jedną stronę, na bok i bardzo powoli przenieś się do pozycji siedzącej i weźmiemy trzy głębokie oddechy. Usiądź wygodnie. Na wdechu zabierz ręce wysoko do góry. Złącz dłonie razem. Wydech, opuść przedsplot słoneczny. Wdech w górę, wydech w dół. I jeszcze raz. Głęboki wdech i pełny wydech. Dziękuję Ci serdecznie za wspólną, wspaniałą praktykę. Dziękuję, że znalazłeś czas dla siebie, aby poćwiczyć. Widzimy się już niedługo ponownie na macie. Namaste. Do zobaczenia.